Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na czytanie bezterminowe, właściwie może na ten moment, tak to nazwijmy, czyli że nawet jak wejdziecie tutaj na to czytanie na przykład za pół roku, będzie ono aktualne, nie dedykujemy tutaj czasu. Natomiast y, są do wyboru dwie talie, oznaczyłam to numerem jeden i numerem cztery, a więc wybierzecie sobie Państwo, jeżeli chcecie, talię, którą lub numer, prawda, która możecie sobie spauzować teraz na przykład i pomyśleć chwilę. Na koniec każdego czytania, które nie będą bardzo długie, bo wiadomo, są święta i trzeba się troszkę streszczać. Yy, Tutaj będziemy mieć przesłania od aniołów, odpowiedzi od aniołów. Moi drodzy, mam nadzieję, że talia wybrana. Zaczynamy sobie od talii numer jeden. I zaczynamy. Co jest ukryte? Czego nie wiem? Co osoba ukrywa? A może co y, jest ukryte, co do mnie idzie? Król buław, osiem mieczy i rydwan. Y, a więc tak. Pokazuje nam się król buław tutaj. Król buław rządzi. Od króla buław wiele zależy. Będzie podjęta decyzja, może przez tego króla buław, może przez ciebie, raczej przez tego króla buław, która będzie dobra dla ogółu. Nie wiem, czy dobra dla waszej rodziny, dobra dla waszego zespołu. I sprawa może przyjąć zupełnie inny obrót. U niektórych jest tutaj pokazane coś, co jest skazane na niepowodzenie. Być może jest ukryta przed wami jakaś manipulacja. Do tego może być jakiś pech, może być jakaś zmiana tutaj, która może być trudna. Również jest powiedziane, że niektórzy z was mają ukryte talenty lub oso- wasza osoba i, i to jest po prostu trzeba dostrzec. Jest przed wami ukryta jakaś manipulacja, jaka, jakieś oszustwo internetowe, jakaś znajomość internetowa. Yy, tutaj jest człowiek nieuczciwy.
Będzie coś zawieszone, czy jest coś zawieszone, wstrzymane, czy, czy mm, to może być awaria internetu, a więc szykujmy się w razie czego, prawda? Czy systemu jakiegoś, trzeba będzie szybko zareagować po prostu. Również pokazuje mi się tutaj, moi drodzy, wezwanie do wojska. Pokazuje się podróż, komunikacja, internet, szybka jazda. I teraz możecie być wezwani na dywanik tak zwany w jakiejś sprawie. Możecie być ofiarą oszustwa. Widać tutaj jakąś naganę, jakąś krytykę, jakieś um, oszczerstwa nawet. Mogą być, może być też to, może są ukrywane jakieś informacje, dokumenty, które, które mogą zmienić Twoje życie, wpłynąć na tok wydarzeń. Ale ktoś tutaj może się znaleźć w potrzasku. Będzie zmiana planów, będzie podejście do czegoś inne zupełnie. Na przykład, jeśli tutaj masz romans z tym królem buław, tak? No to musisz wiedzieć, że on już ma kogoś, albo w ogóle nie. Tak nie, no, powiem tak, on, on już ma tutaj po prostu, on się nie będzie wiązać. To jest singiel. Pokazuje się więzienie, może ktoś ukrywa, że jest w więzieniu. Jakiś kierowca, jakiś chory człowiek. Ktoś jest w trudnej sytuacji lub, lub może się znaleźć. Pokazują się przygody. Ktoś ukrywa też, że pragnie zemsty. Widać tu takie posłuszeństwo, widać też prymitywizm. Ktoś planuje wyjazd, jakiś nowy etap, na przykład wyjazd do innego kraju. Jest ukryte też, że otrzymacie wiadomość, że mm, na przykład o przeprowadzce. Sprawy tutaj, moi drodzy, one ruszą do przodu. Rydwan to jest przypływ gotówki, powodzenie w pracy, czyli trzeba będzie współpracować, dogadać się z kimś. Może ktoś ukrywa, że chce współpracować.
Ktoś może wpaść w odwiedziny do was, albo was może zaprosić gdzieś. Tylko możesz popaść w kłopoty, w problemy, bo ten człowiek tutaj ma. Nie wiem, czy to jest jakiś kierowca brawurowy, czy to jest jakiś żonaty mężczyzna, który na święta nie przyjedzie, prawda? No bo wiadomo, że będzie z rodziną. I odwoła w ostatniej chwili przyjazd do ciebie lub spędzenie z tobą wspólnego czasu i coś tam wymyśli, prawda? No ale po świętach on tutaj może wrócić i znowu udawać, że wszystko jest w porządku. I pokazuje się, że jest, jest ukryte, że ta osoba nie może albo się z wami rozstać, bo jest tak dobrze z wami jako odskocznia, albo ma problemy osobiste. Ryzykant tu jest pokazany. Ktoś tutaj dojdzie do tego, że jest coś nie tak, bo jest coś nie tak i to jest ukryte. Na przykład, że jesteś no niestety tylko kochanką. Albo jesteś żoną yy, zdra-, zdradza, zdradzacza, który wie, że ty po prostu albo nie chcesz widzieć, albo nie chcesz wiedzieć tego, że on cię zdradza. No ale jest, bo jest, prawda? Ktoś nie chce albo zobaczyć, albo wiedzieć o zdradach tego człowieka, dlatego to robi po prostu. I jakaś osoba w ostatniej chwili może coś, mm, coś może się, w ostatniej chwili widać tutaj jakieś niepowodzenie, to nie wiem, co planujecie. Nie wiem, czy jesteś kierowcą i robisz jakieś dziwne rzeczy. Jest pokazane niepowodzenie w ostatniej chwili. Tracicie kontrolę. Ktoś wpadnie po prostu. Albo jakiś, yy, odwoła ktoś jakąś podróż. Jeżeli była jakaś blokada z tym królem tutaj, to rusza sprawa. Rusza ta sprawa tutaj. Również może być ukryte, że mm, osoba planuje mm, może podróż poślubną i ty się martwisz, co ten człowiek robi, i się zamartwiasz, a on coś po prostu mm, planuje. Będzie rywalizował, będzie cię zdobywał. Yy, będzie po prostu, na przykład jeżeli związek jest w jakimś kryzysie, tak? No to mm, trzeba znaleźć tą wzajemną taką fascynację. Jakaś osoba planuje tutaj ym, poradzić sobie z jakimiś problemami naj-, najpierw.
Ale też ktoś planuje niestety, moi drodzy, zerwać związek. Ta osoba postanawia, że będzie po prostu kierować swoim życiem tak, jak ona chce. Możecie człowiek, tego człowieka spotkać, jeżeli to jest jakiś człowiek, który podróżuje, to na dworcu gdzieś, mm, w jakiejś uczelnie, tu się pokazują. Będzie nagła wiadomość, moi drodzy, i niektórzy z Was będą zmieniać albo miejsce zamieszkania, albo będą podróżować. Również jest tutaj pokazana niespodzianka. Nie wiem, skąd ten człowiek wraca. Może wraca z więzienia, ale trzeba być po prostu uważnym, zanim podejmiesz jakiś ostate-, ostateczny wybór. Zwłaszcza jeżeli gdzieś jedziesz. Zwłaszcza jeżeli gdzieś jedziesz. Bo tutaj też jest, y, pokazuje nam się, moi drodzy, no, nie, no jest tu sędzia, także może, możecie przekroczyć prędkość, coś porobić, wiecie. Także no chyba tyle Wam powiem. I teraz trzy karty odpowiedzi od aniołów. Znowu wróżba wyboru, a więc wybierzecie sobie od jeden do trzy. I już wyciągamy karty. Odpowiedź numer jeden. Kompromis. Numer dwa. Nie. I numer trzy. Ta sytuacja się poprawi. Tak więc dziękuję grupie numer jeden, że tak powiem. Drodzy Państwo, dziękuję. Życzę spokojnych, zdrowych świąt. Życzę, żeby Wam spełniły się Wasze marzenia w tym roku. No i zdrowia, zdrowia i zdrowia. Tu może być też bardzo dobra wiadomość na temat Waszego zdrowia, moi drodzy. Dobrze. I teraz grupa, którą nazwałam numer cztery. Co jest ukryte? Co osoba ukrywa? Czego Ty nie wiesz? Co do Ciebie przychodzi, ale jeszcze nie, nie jest odsłonione. Kochankowie? Pięć buław. Wow, ładnie. I as denarów.
Moi drodzy, a więc tak. Pokazuje mi się tutaj strażak. Może poznacie strażaka, może macie strażaka, ale też yy, to tak na marginesie. Jest tutaj pokazany oczywiście co? Wybór, no to wiemy. Ta osoba musi wybrać, albo wy będziecie musieli wybrać. Kochankowie, trzeba będzie się skoncentrować, bo kochankowie to jest koncentracja, to jest zakochanie, to jest takie przyspieszone bicie serca. I jakaś osoba tak was kocha, albo tak, tak jest wami zafascynowana, że się siłą, siłą powstrzymuje. To jest karta takiej głębokiej, głębokiej miłości. Do grobowej deski powiedziałabym, a więc możemy mówić o długoletnim małżeństwie również. I tutaj jest pokazane, że może się zdarzyć, że ktoś w jakimś związku, może długoletnim, może się rozpaść ten związek przez osobę trzecią albo przez coś, co stoi między wami. Kochankowie y, oznaczają też, że osoba się zastanawia, czy to robić, czy tego nie robić. Skoncentrowana jest na tym. Możesz spotkać osobę, która zmieni twoje życie. Single, wy poznacie albo już poznaliście kogoś bardzo interesującego. Może ta osoba was nawet adoruje. Może będzie chciała. I, i ta osoba może po prostu zmienić twoje, ży- twoje życie, wiesz? Ten człowiek jest zakochany po uszy. To może być ten jedyny, tylko... Mm, i jest chyba gotowy, żeby rywalizować z kimś. Ale jest też osoba w związku jakimś, muszę wrócić do tego, jest jakiś długoletni związek i ktoś w tym związku ma dość zazdrości, kłótni, konfliktów, myśli o tym, czy zostać w tym, czy odejść. Może tego nie wiesz, może ta osoba to ukrywa.
Jest też rywalizacja pokazana, może w pracy, może to jest ukryta kochanka i wróci też jakaś osoba. Będzie bardzo ważna decyzja do podjęcia dotycząca ciebie, twojej pracy lub kogoś, albo ta osoba będzie, podejmuje ważną decyzję lub będzie musiała to zrobić. Ale jest szansa na, ugrunto, na ugruntowanie, ugruntowanie albo związku, albo relacji, albo sytuacji. Bo tutaj, tu może przyjść osoba do ciebie, twoje, twój człowiek ukochany i poprosić cię o rękę na przykład i gratuluję. Bo pokazują się tutaj oświadczyny, walka o partnera. On może musi kogoś jeszcze przekonać, albo sam siebie przekonać do, do, do tego. Kogoś czeka walka na różnych poziomach. Mówię tu do różnych ludzi. Oczywiście bierzemy tylko to do siebie, co jest dla nas, tak? Może chodzi o walkę o miłość, walkę o pracę, walkę o stanowisko, o jakieś, może walka nawet sportowa. Czy praca, czy zdrowie, walka o zdrowie, dbanie o siebie. Ktoś tutaj może dba o siebie, żeby wyglądać lepiej, czuć się lepiej. Jest konkurencja. Może jesteś konkurencją gdzieś, a nie wiesz. Trzeba będzie też obronić swojego stanowiska. Jeśli zawalczysz, możesz zwyciężyć. A na to szansa właśnie tutaj będzie. To jest tutaj szansa, która otworzy ci drogę i to jest przed tobą ukryte. Otworzy ci drogę do, do czego? Do szczęścia, do realizacji, do, do dobrego związku. Do... To są dobre perspektywy zawodowe również. Pokazują się prezenty, gratisy. Uśmiech losu. Ukryte jest przed wami, że tę szansę, która nadchodzi, dobrze byłoby wykorzystać już teraz. Bo jesteś na, do, na, na dobrej drodze do pomyślności tutaj, wiesz? Może to będzie miła niespodzianka od partnera, może yy, single wy poznacie właśnie tą osobę i ta osoba zrobi dla was coś miłego, zabierze was w miłe miejsce, może gdzieś do restauracji, może ym, do, dostaniecie miły prezent jakiś.
Ktoś chce się tutaj dogadać, chce stabilnego związku. Nie chce już tego tutaj. Porozumieć się. Ktoś planuje wspólną przyszłość, ale ty masz konflikt. Może to, może to jest taki konflikt, bo tutaj bardzo widać właśnie takie małżeństwo, albo parę, albo w ogóle, gdzie jednak ta matka przeszkadza. Albo fizycznie, która jest ciągle, albo mm, to, to, co nam, to, co my mamy od mamy, prawda? Nasze przekonania, nasze różne zachowania. Tylko tutaj ta osoba wie, jak to zrobić. Ta osoba wie, jak, jak właśnie rywalizować właśnie z teściową na przykład. A może y, twoja partnerka ma dosyć już tego, że ciągle y, ta mama i ta mama, prawda? Czy jakaś przyjaciółka, czy ktoś. Jest ukryty też tutaj, moi drodzy, ktoś ukrywa romans w pracy. Jakieś intymne relacje tu są pokazane, nie wiem z kim. Ale trzeba będzie tutaj teraz... Ktoś będzie chciał zamieszkać z wami. Otrzymacie jakieś ważne dokumenty, otrzymacie jakiś list, jakąś wiadomość. Yy, na przykład, nie wiem, że, że, otrzyma, że otrzymaliście spadek, że jakąś darowiznę, ktoś coś wygrywa, może proces w sądzie, może jakiś od prawnika wiadomość. Wsparcie też otrzymacie tutaj finansowe. Bo ten as denarów, on to jest po prostu szczęście, tak? Jeżeli jesteś chory, chora, albo na przykład ma, mamusia udaje, prawda? Bo chcesz, chcesz gdzieś wyjechać do pracy, chcesz coś zrobić dla siebie, tak? No i ktoś tutaj być może udaje, prawda? Z, tu jest pokazane, zrób badania i, i te badania będą bardzo dobre, będą po, pozytywne wyniki. I nie tylko jeśli chodzi o teściową, bo na przykład jeżeli chcesz zajść w ciążę, też jest powiedziane, zrób badanie, będą pozytywne wyniki, bo jest tutaj poczęcie i jest, moi drodzy, ciąża, jest pokazana obrączka. To już teraz wiecie.
Początek w biznesie, jakiś wybór, jakiś bardzo, bardzo, bardzo ważna jakaś rzecz, jakiś egzamin. Pokazuje się nam tutaj złoto, zysk, dziedzictwo, sądy, jakieś osądy. Uważajcie też na, na kogoś, kto nie, nie jest zrównoważony, kto przeciąga coś w czasie, bo ktoś może przeciąga coś w czasie specjalnie. Niewłaściwie też ktoś wykorzystuje zasoby ma- materialne. Jest ukrywane jakieś tutaj, albo ta osoba chce ci zrobić niespodziankę, albo ma gdzieś indziej po prostu nowe mieszkanie. Ale raczej widzę tutaj, że jest to jakby dla ciebie. Czy działka, czy, czy właśnie nowy dom, czy, czy działka pod budowę domu. Drogi prezent. Dobre tutaj, jeżeli ym, jest tutaj ogromna szansa na, na poprawę sytuacji materialnej i nie ma się co tutaj denerwować, bo jeżeli spotkaliście taką osobę, która jest przepięknym człowiekiem, który naprawdę warto, tak? No to, no to trzeba będzie się zdecydować po prostu. Dziękuję, moi drodzy. I trzy karty teraz od aniołów, trzy odpowiedzi, następna wróżba wyboru. I kończymy, bo idą święta. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego z okazji tych świąt, zdrowych świąt, mokrego śmingusa. Ja mam urodziny w, w mokry poniedziałek, w lany poniedziałek. Dobrze. Jeden. Słuchaj swojej intuicji. Karta numer dwa. Zbierz więcej informacji na ten temat. Właśnie dokumenty, wiadomości jakieś odnośnie spadków, odnośnie jakichś tam, wiecie. I trzy. Nie najlepszy czas. A ja Wam dziękuję i życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego.